Muszę patrzeć na spółkę całościowo. Mamy problemy finansowe, to znaczy, że sprzedajemy za mało, sprzedawaliśmy za mało wtedy, teraz też nadal wolałbym sprzedawać więcej. Myślę, że efekt kampanii, efekty każdej kampanii, którą robimy, można poprawić. My będziemy się starali zintensyfikować jeszcze te działania, jak uruchomimy nową stronę internetową. Jesteśmy w trakcie przebudowy naszej strony i dodawania strony mobilnej. Dzisiaj bardzo wiele osób korzysta już praktycznie przez internet tylko urządzeniami mobilnymi i to w ciągu, no nie chcę się wychylać, ale kilku tygodni będziemy w stanie zaoferować już w, peł- w pełnym wymiarze. Wtedy powtórzymy jeszcze jedną kampanię i będziemy patrzeć na to, czy tym narzędziem jesteśmy w stanie być lepsi niż to, co robiliśmy w zeszłym roku. Kampanie promocyjne są absolutnie kluczowym elementem, czy jednym z elementów pozyskiwania klientów. Wiadomo jest, że jest to dość standardowy sposób zachęcania naszych klientów, żeby stali się pasażerami, żeby przechodzili z tego statutu osób zainteresowanych do kupującego. Więc oferujemy na tych rejsach, które uznajemy, że warto zachęcić i zainteresować, pulę biletów bardzo tanią, chwalimy się tym, ale przy okazji można się też pochwalić tym, że przecież każdy klient, który zagląda na naszą stronę, bardzo często podejmuje decyzję o innym zakupie, więc jest to nasza forma ciągłego pobudzania rynku i walczenia o to, żeby jak najwięcej osób kupowało bilety u nas. Od trzech miesięcy to już jest szósta, szósta inicjatywa, więc myślę, że my będziemy się starali mierzyć, albo przynajmniej mierzymy to wszystkim kwartalnie, a poza tym w perspektywie całego roku. Dzisiaj jest sezon letni, czy zaczyna się sezon letni, więc to jest ten okres, kiedy linie lotnicze podejmują wysiłek ściągnięcia pasażerów już na sezon zimowy, więc tak naprawdę my działamy z pięcio-sześciomiesięcznym wyprzedzeniem, to znaczy ja w tej chwili widzę mniej więcej efekty kampanii z zeszłego roku, no bo wiem, ile osób kupiło, ile osób te bilety przelatało, ale jest to element ciągłej walki o rynek, konkurencja nie śpi.